Mielone z niespodzianką zamiast klasyki, mielone zrazy z brokułem i pieczarkami. Gwarantuję, że domownicy będą pytać o dokładkę. I zaczynamy. Kilogram mielonego mięsa doprawiamy ulubionymi przyprawami. Wbijamy jajko. Dalej bułka namoczona w mleku i świeża, posiekana natka pietruszki. Wszystko razem wyrabiamy i mięsko na chwilkę odkładamy. Na patelni rozpuszczamy łyżkę masła, kroimy cebulkę i podsmażamy. Pół kilograma pieczarek kroimy i dorzucamy do podsmażonej cebulki. Brokuł wkładamy do wrzątku na około 3-4 minutki i kroimy na mniejsze kawałki. Gdy z pieczarek już fajnie odparowała woda, dorzucamy brokuł. Doprawiamy solą oraz pieprzem. 2 minutki razem i do warzyw ląduje jeden serek topiony. Gdy się fajnie rozpuści, farsz już mamy gotowy. Z mięsa formujemy kotleciki. Nakładamy nasz pyszny farsz i zamykamy, formując niemałego zraza. Pieczemy w 180 stopniach 30 minut. Misja mielone z niespodzianką zakończona sukcesem i gotowe!